Witam serdecznie, jest 6 luty. Dzisiaj przed pracą posprzątałem trochę w pokoju. Atlasa udało mi się odkopać i rowerek, więc będzie ćwiczone niedługo, widzowie, bo chcę sobie na rowerze do pracy dojeżdżać. No się okazało, że nawet rower elektryczny wymaga trochę kondycji, więc będzie trzeba trochę poćwiczyć. Jeszcze mam trochę rzeczy do powynoszenia, do powyrzucania. No i cóż, widzowie, nie przeciągam, lecimy do pracy. Godzina 17:48, jesteśmy, widzowie, już elegancko w ciężarówce. No i zobaczymy, czy odpali. Mam nadzieję, że tak. Niestety nadal błąd z akumulatorem. Podobno to tylko system i to auto nie będzie miało problemu odpalać, że po prostu był jakiś moduł wymieniany i z tego tytułu ten błąd się pojawia. No ale zobaczymy. No niby pali normalnie, a pokazuje, że ma niski poziom akumulatoru, więc no dosyć dziwne to jest. Ale no nic. Auto odpalone, to teraz jeszcze tylko kartę wsadzimy, przytrzymujemy jedyneczkę, aby wyłożyć szufladkę. Na szczęście tu szybko wyskakuje. Wsadzamy kartę, cyk. Wsadzone. Godzina 17:48 czasu lokalnego. Wyjęcie 4:44, więc dosyć wcześniej wczoraj wróciliśmy. No ale na niedzielę to tak i tak <clears throat> późno, bo w niedzielę czasem się zdarzało, że o pierwszej w nocy wracałem. Kraj rozpoczęcia, akceptacja. No i czekamy, aż się tachograf wczyta i lecimy. Ostatnio mówiłem, że pokażę, jak wygląda wczytany tachograf. No i tutaj właśnie macie przy tym młoteczku taką kartę, to znaczy, że karta się wczytała. No nic, odjeżdżamy od rampy, bierzemy dokumenty, zakładamy plombę i na Łódź. Kolejna awaria. Nie wiem, codziennie mijam 3-4 osobówki z awarią, nie wiem, dlaczego tak jest. Ale możecie napisać w komentarzu, dlaczego codziennie 2-3 osobówki stoją na awaryjnym i opony wymieniają w Polsce. Sam jestem ciekaw. Godzina 20:40, dojeżdżamy już powoli do Łodzi. No i tak jak wczoraj na odcinku obiecywałem, że auto było odpalone przez tam 15 minut osobowe, więc powiedziałem, że będę jechał sobie 85 na godzinę. Jak elegancko widać, jadę 85 na godzinę prawie całą drogę, 222 km. Powinienem już dawno być na miejscu, a jeszcze mam jakieś 10 minut jazdy. Będzie 16 minut dłużej niż zawsze, więc 16 minut straciłem na takiej ekonomicznej jeździe. No ale spalanie 23,6 litra według komputera, więc no spalanie eleganckie, jeszcze takiego na tej trasie nie miałem. Tu znowu kolejna osobówka na awaryjnym. To dzisiaj już chyba czwarta spotykana. Ja nie wiem, co się dzieje. 200 km i co 50 km średnia osobówka na awaryjnym. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, ale no nic. My dojeżdżamy powoli do Łodzi, pod rampę, idziemy się zdrzemnąć oczywiście później na 4 godzinki. Rozładują, załadują, wracamy na Poznań i do domku, więc póki co lecimy na Łódź.
Godzina 21, jesteśmy już w Łodzi pod rampą. No ja sobie teraz idę spać, no bo planowy wyjazd mam o 2 w nocy, czyli jak zawsze. No i bez sensu męczyć się do 2 w nocy, 5 godzin prawie czekania. Więc ja idę się zdrzemnąć. Więc do usłyszenia, jak będziemy stąd wyjeżdżać. Godzina 2:40, już wyjechaliśmy z Łodzi. No i jest to mój rekord późnego wyjazdu z Łodzi z tego tytułu, że wyjechałem dopiero o 2:20. A jest trochę mojej winy, bo dzwonili do mnie o 1:58, że załadowany jestem i że dokumenty w biurze. A mi się po prostu kimnęło i o 2:20 dopiero budzik mnie obudził, taki awaryjny sobie zawsze ustawiam, jakbym zasnął. No i na awaryjnym budziku dopiero się obudziłem o 2:20, szybko do biura. Zakładam plombę, zamykam drzwi, no i teraz lecimy do Poznania. Więc no, w domu będziemy pewnie koło 6:30 dzisiaj dopiero. Ale no nic, kawkę sobie wypiłem, no i lecimy na Poznań. A co się tu stanęło się? Ziomka chyba obróciło potężnie, masakra. No nic, już tam sobie pomagali, więc no, nie będę się zatrzymywał, ale fajny, fajny początek trasy na Poznań. Tak to jest, widzowie, jak w ciągu dnia jest temperatura na plusie, w nocy przyjdzie -9. No i każdy łuk, każdy zakręt, każde hamowanie, no trzeba być ostrożnym, no bo od razu auto chce się obrócić, auto chce się złamać. No i tak to się później kończy, więc no trzeba ostrożnie pokonywać łuki w taką pogodę. Ale co ja tam was będę uczył, jestem młodym kierowcą, więc się nie odzywam. A tymczasem lecimy na Poznań. Godzina 5:55, jesteśmy w Poznaniu już rozładowani, więc możemy gasić sobie elegancko światełka, wyłączyć bieg, zgasić autko. Przecież muszę je odpalić, bo jeszcze tachograf nie zakończyłem. Chociaż może na tym trybie pójdzie zakończyć, ale nie wiem. Tak, przytrzymujemy jedynkę, czy da się? Da się, dobra. Wystarczy stacyjkę jakby przekręcić i jest git. Kraj zakończenia. Webasto wyłączę, bo mi tutaj grzać zaczyna niepotrzebnie. Karta wylogowana. Oj, nie chcę klimę. Dobra, karta wyłożona. Zamykamy szufladkę. Wyłączamy, bierzemy kluczyk i lecimy do domu. Mercedes pokazywał -1, tutaj pokazuje -5, a telefon pokazuje -12, więc nie wiem, której pogodzie ufać, ale obstawiam, że jest te -12, bo jest strasznie zimno na dworze, że wytrzymać nie idzie. Ale no nic nie poradzimy, jest teoretycznie no zima. Jest godzina też 6, więc no Lidl jest otwarty, to sobie po śniadanko szybko wlecę jeszcze.
No i cóż widzowie, dziękuję za dzisiaj. Słyszymy się prawdopodobnie jutro, o ile będzie wystarczająco jakiegoś ciekawego materiału, bo dzisiaj no zbytnio nic się nie działo. Czyli dzień jak co dzień teoretycznie w tej pracy. Stałe wahadło, stała linia, stała ta sama praca. Tu mi teraz chłop nawraca na środku kurwa drogi. Ja pierdolę. Co to jest? No co to jest? Ja pierdolę, nie? No ci ludzie to FZ-y. Nic. Nie komentuję widzowie, to się wytnie. Trzymajcie się. Cześć, cześć!